O kurwa. No. No, Harold, Ralfi, no. Co tam?
Jest grubsza robota do zrobienia. Duża kasa, chłopie. Potrzeba skroić tira z przyczepą, w której jest sprzęt elektroniczny, najnowsza technologia. Mam na to kupca, dobrze płaci.
No to chyba nienormalny.
Mówię ci, jeśli się uda, to otworzy nam to nowe perspektywy. No i oczywiście zgarnie się kupę kasy.
Dobra, jest to pojebane.
Tir stoi w dolnej części miasta w dokach.
Ale czekaj, muszę podpytać tutaj młodego. Słuchaj. Ralfi dzwoni, mówi.
No.
Taka nietypowa sprawa, bo trzeba zajebać tira spod magazynów w dolnej części miasta. I jest potrzebna jeszcze jedna osoba, żeby to, wiesz, eskortować to. Ogólnie takim busem.
Ale wiesz, że tirowcy są ubezpieczeni i mają zawsze broń. A my jesteśmy bez broni.
Nie, niby ta, no ale co zrobić? Będziemy musieli zaryzykować chyba.
Pytaj się, czy coś nam nie da czegoś, bo tak ważne, żebyśmy mieli chociaż coś się obronić.
No, Ralfi, słuchaj. Ale wiesz, my nie mamy żadnej nie mam w ogóle nic do obrony. Żadnego sprzętu.
W busie będą dwie klamki, niezarejestrowana broń, którą chciałbym, żebyście zwrócili po tej robocie.
Dobra. Mniej więcej kiedy mam tam być na miejscu.
W godzinach porannych kierowcy przed odjazdem robią jeszcze obchód dookoła terenu i wtedy ruszają. Więc obserwujcie i bądźcie tam z rana, tylko uważajcie, bo nie wiadomo, co was może tam spotkać.
Dobra, w porządku. Do usłyszenia. Ale wiedz, że kurwa będziesz musiał naprawdę dać dobrą wypłatę. Bo jednak jest ryzyko. Coraz większe. Coraz większe gówno nas ogólnie wplątujesz.
Mówiłem, że będzie warto, masz moje słowo, Tony.
Dobra, nara. Trzeba będzie ogólnie podjechać po klamki. Tam dał jej namiary, ale niby mają być do zwrotu ogólnie powiedział, bo że nie chce mieć problemów i będzie broń niezarejestrowana, nie?
No dobra, no.
Ale ogólnie na tą robotę nam da.
No to dobrze, chociaż tyle. Jakieś maski trzeba będzie założyć.
Otóż to. Dobra, najpierw po te klamy i później lecimy.
Gdzie nam kazał podjechać? Gdzie nam kazał podjechać? Tam gdzie auto zostawialiśmy wtedy?
Ta niedaleko właśnie tych właśnie tam gangów.
Pojedziemy. Tutaj na lewo chyba, wiesz?
To tutaj już jest?
Chyba, no jakiś bus tam stoi, on mówił o jakimś kolorze czy coś?
Nie, mówił, że pod marketem zaparkuje tam.
To chyba ten. Gdzie mamy z tyłu szukać, czy...
Podobno jest w schowku broń.
To zobacz. Dobra, to ja też wejdę.
O, jest tu coś.
Masz tam?
Dwie pukawki.
Masz klamki? Dobra.
Dobra, to bierzemy.
Okej, no to ruszamy na robotę.
Tym też jedziemy, faktycznie zapomniałem.
Kurwa! <laughs> Wczorajszy, po melanżu. <laughs>
Ej, bo tu w schowku są jeszcze granaty łzawiące. Może je wykorzystamy w razie czego.
No w sumie. Nie wiadomo, co nas czeka.
Lepiej by było. Dobra, to ja je biorę. Zaparkuj tyłem.
Tutaj, czekaj. Jest to.
I po cichu, dobra, stój, stój. I po cichu. Po cichutku.
To chyba nie ma w tirze. Tam dalej jacyś goście z bronią stoją.
Dobra, rzucam to. Ogarnęli się, szybko. Siadaj.
Tak?
Szybko. Jezu, tam strzelają.
O cholera! Mamy. Pierdolę, ale dymu.
No pal to!
Halo, Ralfi? Mamy tira.
No i dobrze, tak ma być.
Wjebałeś naprawdę nas w niezłe gówno. Jeszcze mnie policja goni dodatkowo.
Policja goni nas. O! Jedź, kurwa, szybciej!
Jo pierdziel, co to było? Ej! Dostałem! Brwałem jakąś bombą.
Czego?
Jesteś młody za mną?
Jestem, jest.
Mieliśmy tu dzisiaj odstawić właśnie tego tira. Ale mega kłopoty, naprawdę. Takie grube akcje to się nie spodziewałem. To on nas wjebał. Mówił, że to nie będzie nic takiego. To widzę.
Widzisz, jak to ten bus wygląda?
Tu właśnie na gospodarce. Gdzieś mieliśmy tutaj obok szopy gdzieś to postawić.
Jak on nie zapłaci, nie wiem ile, ale dużo.
Siadaj.
Pierdziele, nie wierzę w to.
Musimy zmienić auto. Ała, kurwa, jeszcze jakieś nagrobki.
Halo, Ralfi?
I co, udało się?
Masz ten swój cholerny tir odstawiony właśnie tam, gdzie chciałeś. Powiem ci jedno. Nie wpierdalaj w nas taką grubą robotę, bo ledwo co uszliśmy z życiem.
To nie miało być aż tak ryzykowne. Co się właściwie stało?
Człowieku, jacyś wojskowi do nas strzelali na początku, później zaczęła nas policja gonić. Nie wiem, co jest w tym tirze, w tej przyczepie, ale wiedz, że naprawdę ja tu oczekuję naprawdę dobry przelew za takie coś. Dodatkowo w ogóle nawet nie wiedzieliśmy, co się pakujemy. Miała być spokojna robota, no, jasne.
Sorry chłopaki, ale nie sądziłem, że zrobi się z tego taki problem. Miało być spokojnie. A busa się pozbądźcie. Najlepiej spalcie go w ustronnym miejscu.
Okej, dobra.
Sfinalizuję transakcję z klientem. Wyślę przelew i się odezwę.
Dobra, czekam na wiadomość. Nara. Słuchaj, sprawa jest taka.
No.
Tego busa musimy się pozbyć. Najlepiej jakbyśmy go utopili w morzu, albo nie wiem, albo podpalili.
I czy oni wiedzą, czego mają szukać, nie?
No właśnie musimy...
Nie mamy czegoś, żeby to wysadzić, czy coś, podpalić, benzyny jakieś?
No to musimy na pacę zobaczyć, jakaś benzyna może się znajdzie.
No, tutaj nie, nie? Tu gdzieś wjedziemy.
Nie, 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 musimy w ustronne miejsce podjechać. No to czyń swoją powinność, młody.
Dobra, dobra. Jeszcze na górę polejemy. Trochę do środka. A dach. Dobra, pal, serce nim zamoknie. Kurwa, to do nas idzie.
No i pięknie. Robota wykonana.
Dobra, uciekamy.
Słuchaj, młody, po tej akcji trzeba naprawdę wziąć się za swój interes. Robisz prawko i łatwimy papiery i zaczynamy, bo nie ma co w to brnąć dalej. Prawie nas złapali i byłyby naprawdę ostre konsekwencje. Więc naprawdę powiem ci, trzeba działać w tym kierunku i odciąć się od tego Ralfa na jakiś czas bynajmniej, bo to jest przypał, nie?
Dobrze by było.
Zrobimy tak po prostu, żebyś prawko zaczął już od jutra, bo nawet od dzisiaj. Da radę. Pojedziemy za chwilę, zawiozę cię i działaj, bo nie ma na co czekać.
No dobra.
Tutaj.
Oho, jeszcze deszcz.
Pogoda. No to nie.
Deszcz, nie deszcz, tak to byle jak.
Zaraz będzie.
Dobra, idziemy wtedy się ten dogadać tam, zapisać i zaczynasz.
Zapisać.
Witam. Będę pana instruktorem. Nazywam się Emilio Rapacholin. Będziemy jeździć, aż się pan nauczy. Proszę wsiąść za kierownicą i zaczynamy.
Okej.
Proszę bardzo, wrzucamy jedynkę sprzęgło po lewej i powoli pan popuszcza, tylko mi kurde nie szarpać.
Która to lewa?
Panie, pan mnie nie denerwuje. Tam, gdzie ma pan najbliżej lusterko i skupić się proszę.
A no dobra.
Bij to, panie, bo my stąd nigdy nie wyjedziemy dzisiaj. Liga Mistrzów leci, chcę zdążyć.
A no dobra. Dobrze, jest.
No to proszę ruszać.
O, o.
Nie piłować mi auta, bo szkoła jazdy nie ma aktualnie innego.
Spokojnie, proszę pana, to ciężko tak wyczuć lekko.
Kierunek
Mam. A w którą stronę?
i w prawo proszę.
Dobrze. O cię panie. Stoimy.
No nie stoimy, tylko jedziemy dalej, dalej.
Dobrze.
Teraz proszę na lewy pas, ponieważ skręcamy w lewo.
Sorki.
Teraz to w prawo będzie. No stop, tak ma być. Znaki przede wszystkim.
W którą stronę?
Mówiłem w prawo, panie.
Okej.
No i teraz znów w prawo. Ja pierdolę. Prania nie powiesiłem, stara mnie ujebie. Z czego się pan śmieje?
Przepraszam. Żart sobie przypomniałem.
Nie czas na żarty, proszę się skupić na drodze.
Tak, tak.
W lewo proszę na hipermarket.
A gdzie tu w lewo? Nawrócić? Aha, tam.
Pan już nie widzi, czy co teraz?
No bo tam strzałka taka była, to się pogubiłem, wie pan.
Jedziemy czy śpimy?
Żółte nie widzi i czerwone znaczy, proszę pana.
Ja ci dam, nie widzisz, ja ci dam.
No i co tam u pana?
Po staremu srać mi się chce.
Aha. Tu w prawo zajechać?
Nie będę u kogoś na posesji się wypróżniał, żeś zdurniał chyba. Oj, kolejka, kurde, jeszcze nie, no, popuszczę.
Jaka kolejka? Ciuchcia.
Kolejka i tyle. Szukaj mnie hipermarketu, bo nie wytrzymam.
Może muzyki sobie posłuchamy, co? Ty, ty.
Ta i jeszcze może, kurwa, zatańczymy. Daj spokój, panie, ruszajmy ino prędko. To teraz parkowanie tylko szybko.
Parkowanie? Przodem czy tyłem?
Tyłem, tyłem, dalej, dalej.
Tak?
Nie no, siwy dym, co to ma być? Teraz gitara, pauza i szybka fajka.
Ja nie pal.
A ja palę i se zapalę.
Dobrze, to przepraszam. To jedziemy dalej.
Cholera, zapomniałem na kibel iść. A i muszę jeszcze kaczkę na obiad kupić.
To idź pan tutaj.
Weź mnie pod wejście podrzuć.
Oj. Dobra, tak będzie git.
To lecę, zaraz jestem. O, widzę luks zaparkowany, tak ma być.
Specjalnie dla pana się tak nastawiłem. I jedziemy, gdzie teraz?
Teraz z powrotem do ośrodka. Ale bym sobie opierdolił moje płatki mlekołaki. Głodny jestem jak byk.
<coughs> Aż się pan duszy przez pana.
Niby czemu co ja robię? Ja nic nie robię.
Mleko łaki.
Najlepsze.
<laughs> Mlekowita od razu.
A to też posiadam. No i gdzie tak spieszno? I proszę nie zapierdalać tak, bo to nie jest w gazie.
No pan przysnął, to sobie pozwoliłem, nie?
Ja nie śpię, ja zwiedzam. Proszę teraz do ośrodka i na parking. Panie, pan posłucha.
Słucham.
Jak na pierwszy raz prima sort dobrze było.
Ja wiem, ja wiem. Pan już wystawi dokument.
Nie, nie, tak nie można, bo mnie ścigną.
Pan dokument już wystawi, że zdałem jak dobrze.
Wystawić to ja panu mogę stopień niepełnosprawności.
Proszę pana, pan sobie nie robi.
Bo tu jeden telefon i tu panu tę zaraz zupkę to ja sobie zjem na obiad.
A ja mam telefon do papieża, więc mnie tu pan nie będzie fikał.
No. A ile w ogóle godzin muszę wyjeździć?
Normalnie to 30, ale ze mną może się uda to zredukować na 10-15.
No, to będziemy iść pół godziny, ale pan wpisze 4, nie?
Się zastanowię, zobaczymy, co czas pokaże.
No ja myślę.
Dobra, ja uciekam, bo już późno, do zobaczenia na następnej jeździe.
No. Ara wąsik.
Co żeś powiedział, łachudro? Ja ci dam. Zobaczymy na kolejnym spotkaniu.
Nic, nic, nic. A ruch jeden. I na chuj tam. Po co żeś tak daleko? Już nie mogłeś stanąć bokiem?
Co pierdolisz? No siemano, jak tam było?
Siema, siema. Nie no, instruktor dziadu trochę dziwny, ale spoko jest.
To najważniejsze, dobrze poszło?
Jo, mówi, że na luzie zdam.
<laughs> Już po pierwszej jeździe?
Tam dogadam się. No dziwak jakiś, nie? No ale dogadałem się z nim, że pod stołem coś tam ten i jeszcze jedna jazda i egzamin będzie.
O. No to spoko. Teraz co? No do domu, nie? Lecimy.
No
Jakiegoś drina się przyjmie.
i do spanka.
No.
Jutro już jak przyjdzie przelew, to kminimy tego. Swój biznes.
Interesik?
No.
Tak jest. Właśnie o tym myślałem. Trzeba naprawdę zacząć działać.
Jak przyjdzie przelew, to tam daj znać, nie?
Oczywiście. Myślę, że jutro powinien być.
Okej.
Ja się wtedy z nim skontaktuję, ale mam nadzieję, że będzie tam normalnie. Bez problemu.
Aha. A mnie dupa boli od tego jeżdżenia w tamtej elce.
O, drina.
Ja piwo, ja tam gdzieś whisky nie lubię.
Nie lubisz?
Nie, to
Ja tam wszystko piję.
alkoholik zwykły, no co tu powiedzieć.
A dupa tam.
No i wątroba to już tam nie funkcjonuje u ciebie.
Ja już mam drugą. Dwie wątroby posiadam.
A ja. <laughs> Tak kurwa.
Jeszcze jednego, bo to takie słabe.
Co odpalę telewizor, bo co?
Chodzi tak nawet.
O detektywa. O, rajnek. O.
O, to dobre jest.
O, z kałachem na niego wyszedł.
Dobra, to jest tego typu. Usiądę.
Co, on jakiegoś grzyba ma?
Tam kurwa oglądasz za gówno.
Nie, to jakaś maskotka z Staszkiem.
Do kibla bierze ich. Co będzie ostatnio?
Wyglądasz, ja mam co innego, ja tu widzę co innego, albo jestem najebany, albo...
Widzę chłopa z kałachem, babka nieżywa.
A, ja jakieś show oglądam. Na dwa telewizory <laughs> lecimy, jak jest jeden?
Ty już pijany jesteś.
Tak myślisz?
No dobra, wyłączam to. Chodzę.
O.
Idę spać.
Dobra, nara. Do jutra.